Artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym otwieram 17. sesję Rady Gminy Krasiczyn zwołaną na wniosek wójta. Porządek obrad każdy z nas dostał. Ten porządek jest w zasadzie nie do zmiany w przypadku, jeżeli na to nie wyrazi zgody wójt gminy w tym przypadku. A więc nie będziemy głosować tego porządku obrad. Czy są jakieś wnioski może o zmianę?
Tak.
Tak, proszę pana wójta.
Panie Przewodniczący, ja mam prośbę o wprowadzenie do punktu szóstego proponowanego w porządku obrad następującej projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały własnej nr 115 przez 16 przez 2020 Rady Gminy Krasiczyn z dnia 11 sierpnia 2020 roku w sprawie zmian w budżecie Gminy Krasiczyn 2020. W paragrafie pierwszym tej uchwały należy w punkcie szóstym dodać następujące zmiany. W związku z tym, że na poprzedniej sesji podejmowaliśmy uchwałę o zmniejszeniu limitu zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek i równocześnie powinno być również zapis zmniejsza się upoważnienie dla wójta gminy Krasiczyn do zaciągania kredytów długoterminowych o taką kwotę 1 700 000. Jest to porządkujące, taki zapis wymaga RIO i musimy ten zapis umieścić.
Jest to rozszerzenie porządku obrad o ten punkt. Stwierdzam, że na sali jest w tej chwili obecnych 14 radnych. Jeden radny, to jest pani Marta Kochanowicz, jest nieobecna. Swoją nieobecność usprawiedliwiła wyjazdem na urlop poza miejsce zamieszkania. Witam wszystkich przybyłych na sesję, pana wójta, panie i panów radnych, jak również przedstawicieli Ochotniczej Straży Pożarnej. Przystępujemy do podejmowania uchwał. To jest pierwsza. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu przemyskiego w 2020 roku na realizację zadania publicznego. Proszę o przedstawienie tejże uchwały przez pana wójta.
Rada Powiatu zwróciła się do Urzędu Gminy w Krasiczynie o pomoc finansową w wysokości 100 tysięcy złotych na przebudowę przepustu uszkodzonego w lesie. Jest to zadanie ponad to, co ogłoszone było w przetargu na przebudowę drogi powiatowej 2087R Olszany Zalesie Prokowce wraz z budową peronu autobusowego w Zalesiu.
W związku z tym, że w wyniku nadmiernych opadów osunęła się tam ziemia i ten przepust spowodował zawężenie drogi, konieczność jest odbudowania. Trwają w tej chwili prace przy tym przepuście, są zrobione przyczółki, ubetonowane, ale tam trzeba około 1600 kubików ziemi dosypać, sprowadzić również wodę napływową z góry od strony Zalesia i od Pałkowic kaskadami do tego potoku, powiększyć ten przepust cały o kilka metrów z jednej i z drugiej strony. W związku z tym jest prośba, znając sytuację powiatu, gdy szereg strat ponieśli w drogach, przepustach, mostach na gminach Bircza, Dubiecko, Fedropol też zalane. No, uważam, że i proszę Wysoką Radę o podjęcie stosownej uchwały i udzielenie tej pomocy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi. Proszę pana Krzysztofa Dobrowolskiego, przewodniczącego Komisji Programowej i Budżetu, o zaprezentowanie opinii komisji do tej uchwały.
Opinia Komisji Programowej i Budżetu Rady Gminy Krasiczyn dotycząca projektu uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu przemyskiego w 2020 roku na realizację zadań publicznych. Komisja Programowa i Budżetu Rady Gminy Krasiczyn na posiedzeniu w dniu 24 sierpnia 2020 roku po przeanalizowaniu projektu uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu przemyskiego w 2020 roku na realizację zadań publicznych podjęła decyzję o pozytywnym zaopiniowaniu projektu uchwały. Opinię przyjęto w głosowaniu jednogłośnie, 4 radnych za. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Proszę, pan radny Kurasz.
Panie wójcie, ja mam tylko takie pytanie odnośnie tej drogi. To nie jest dużo dla gminy 100 tysięcy złotych, ale tak, kredyt zaciągamy
Nie
i
Nie zaciągamy.
zaciągamy żadnego kredytu.
przepraszam, nie kredyt, tylko no, tutaj będziemy mieli nadwyżkę, planujemy z lat ubiegłych. Ciężko było tutaj dla Straży Pożarnej, te było 500 tysięcy pozostawić. Wiem, że teraz już też będzie znowu z nadwyżki. Czy ja będę za tym, żeby głosować, ale na przyszłość, żeby no jednak powiat konkretnie wskazywał na co, ile tych pieniążków. Ten przepust był już wiadomy do roboty na początku. I na przyszłość bardzo bym prosił, żeby to jednak Było uwzględnione, a nie w ciągu prac. Wiadomo, jakieś nieprzewidziane rzeczy mogą wypaść, ale to było do przewidzenia ten przepust.
Ja może odpowiem.
Dziękuję.
Ja odpowiem.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, no dobrze się stało, że ten przepust tąpnął teraz, bo nie położono tej masy asfaltowej, bo prawdopodobnie ta masa by się znalazła, on tam w niewielkim zakresie pękał i byłby do roboty, teraz znacznie większe kwoty by wchodziły w rachubę, bo należałoby zrobić nową nawierzchnię, zerwać tą niby położoną nawierzchnię. Dobrze stało się, że tak się stało, że jest ta strata teraz przed tym. Nie można było przewidzieć tej no, dokumentacji tak poszło, no, starostwo odpowiada za tego, mają służby do tego odpowiedzialne, zarówno jest dyrektor, jest odpowiedzialna osoba, inspektor nadzoru i projektant, który robił dokumentację na całą, bo ten wniosek szedł do Urzędu Marszałkowskiego, do Urzędu Wojewódzkiego na dofinansowanie, był to kontrolowane, był zmieniane, bo tam kwestia była i chodników, i peronów, i tak dalej. No, w ten sposób przyjęto. No, pewnych spraw do końca nie można przewidzieć. To zdarzenie na tym przypuście to jest zdarzenie losowe w wyniku intensywnych opadów. Można było przewidzieć, że można było go trochę poszerzyć, czy zabezpieczyć, czy ewentualnie wprowadzić tą wodę powierzchniową do rowu inaczej niż to miało miejsce, bo ta woda gromadziła się wszystka na dnie tego przypustu. Można było, robiono to wcześniej, robiono takie odboje i sprowadzano tą wodę, no ale my nie jesteśmy właścicielami tej drogi, jest to właściciel tego. Wynika również odkrzaczanie tego części tego lasu, bo tam wycięto i to w wyniku interwencji, prośby u nadleśniczego, żeby przygotować. No w tej chwili tam można wjechać, można pewne rzeczy robić. Na etapie, jak było wzięte do projektowania, tych rzeczy nie było. No. Tak to miało być.
Dziękuję panu wójtowi. Ktoś ma jeszcze pytania z radnych? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu przemyskiego w 2020 roku na realizację zadania publicznego?
Proszę głosować.
Na sali jest obecnych 14 radnych, zagłosowało 14 radnych. Stwierdzam, że uchwała w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu przemyskiego w 2020 roku na realizację zadania publicznego została przyjęta. Kolejny projekt uchwały to jest w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Krasiczyn na lata 2020-2023. Proszę panią Justynę Gierczak o prowadzenie.
Projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2020-2023 zawiera wszystkie zmiany zawarte w projekcie zmian w budżecie. Wydatki ogółem zwiększa się o kwotę 600 tysięcy złotych, w tym wydatki majątkowe zwiększa się o 600 tysięcy złotych. Wynik budżetu, deficyt budżetu zwiększa się o kwotę 600 tysięcy złotych do kwoty 3 295 700 złotych, którego źródłem pokrycia w całości będzie nadwyżka budżetowa z lat ubiegłych. Przychody budżetu, nadwyżka budżetowa z lat ubiegłych 3 295 700 zł. Prosi się o pozytywne zaopiniowanie zmian.
Dziękuję pani. I proszę pana przewodniczącego Komisji <clears throat> Programowej i Budżetu Krzysztofa Dobrowolskiego o przedstawienie opinii komisji.
Opinia Komisji Programowej Budżetu Rady Gminy Krasiczyn dotycząca projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2020-2023. Komisja Programowa i Budżetu Rady Gminy Krasiczyn na posiedzeniu w dniu 24 sierpnia 2020 roku po przeanalizowaniu projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2020-2023 podjęła decyzję o pozytywnym zaopiniowaniu projektu uchwały. Opinię przyjęto w głosowaniu jednogłośnie, 4 radnych za. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Czy są jakieś pytania? Nie widzę, nie ma chętnych. W związku z tym przystępujemy do głosowania
Proszę głosować.
w sprawie udzielenia finansowej pomocy dla powiatu przemyskiego.
To już było.
A nie, nie. W sprawie podjęcia uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Krasiczyn na 2020-2023. Na sali jest obecnych 14 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 14 radnych. Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Krasiczyn na lata 2020-2023 została przyjęta.
I kolejna uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Krasiczyn. O wprowadzenie proszę panią Justynę Gierczak.
Projekt zmian w budżecie w 2020 roku zakłada zwiększenie wydatków budżetu gminy o kwotę 600 tysięcy złotych, w tym wydatki majątkowe w kwocie 600 tysięcy złotych. Zwiększa się deficyt budżetu o kwotę 600 tysięcy złotych do kwoty 3 295 700, którego pokryciem jest nadwyżka z lat ubiegłych. Zwiększa się przychody budżetu o kwotę 600 tysięcy złotych do kwoty 3 295 700 z tytułu nadwyżka z lat ubiegłych w kwocie 600 tysięcy złotych. W zakresie wydatków zwiększa się wydatki na drogi publiczne i powiatowe, dotacja celowa na pomoc finansową udzielaną między jednostkami samorządu terytorialnego, na dofinansowanie własnych zadań inwestycyjnych i zakupów inwestycyjnych, przebudowa drogi powiatowej nr 2087R Olszany Zalesie Grabowce wraz z budową peronu autobusowego w Zalesiu o kwotę 100 tysięcy złotych oraz zwiększa się wydatki na ochotnicze straże pożarne, dotacja celowa z budżetu na finansowanie lub dofinansowanie kosztów realizacji inwestycji i zakupów inwestycyjnych w jednostkach niezaliczanych do sektora finansów publicznych, dotacja celowa na zakup samochodu dla OSP w Krasiczynie o kwotę 500 tysięcy złotych. Wnosi się o pozytywne zaopiniowanie przedstawionych zmian w budżecie gminy Krasiczyn.
Dziękuję pani Potaczek i proszę przewodniczącego Komisji Programowej i Budżetu, pana Krzysztofa Dobrowolskiego, o zaprezentowanie opinii komisji na ten temat.
Opinia Komisji Programowej Budżetu Rady Gminy Krasiczyn dotycząca projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie Gminy Krasiczyn w 2020 roku. Komisja Programowa i Budżetu Rady Gminy Krasiczyn na posiedzeniu w dniu 24 sierpnia 2020 roku po przeanalizowaniu projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie Gminy Krasiczyn w 2020 roku podjęła decyzję o pozytywnym zaopiniowaniu projektu uchwały. Opinię przyjęto w głosowaniu jednogłośnie, 4 radnych za.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. W związku z tym przystępujemy do głosowania uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Krasiczyn w 2020 roku.
Proszę głosować.
Na sali jest 14 radnych. Zagłosowało 14 radnych. Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Krasiczyn w 2020 roku została przyjęta. I ostatni projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały własnej nr 115 łamane przez 16 łamane przez 2020 Rady Gminy Krasiczyn z dnia 11 sierpnia 2020 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Krasiczyn w 2020 roku.
Proszę pana wójta o wprowadzenie.
Panie Przewodniczący, Panie Panowie Radni, jak już wcześniej informowałem, wprowadzając do porządku obrad ten projekt uchwały, jest to uchwała porządkująca. Wynika z uwag, które Regionalna Izba Obrachunkowa zgłosiła do podjętej wcześniej uchwały 11 sierpnia. Mianowicie w paragrafie pierwszym po punkcie szóstym dodaje się następujące zmiany. Zmniejsza się limit zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek na finansowanie planowanego deficytu budżetu gminy o kwotę 1 701 400 400 zł. Zmniejsza się upoważnienie dla wójta gminy do zaciągania długoterminowych kredytów i pożyczek na finansowanie planowanego deficytu o tą samą kwotę, czyli 1 701 400 zł. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Była podjęta ta uchwała o zmniejszeniu deficytu, ale muszą być dopisane, że w związku z tym uległ zmianie deficyt w związku z niezaciąganiem kredytu i tym samym wójt nie ma upoważnienia do zaciągania jakiegoś kredytu o taką kwotę, o którą zmniejszono deficyt. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi. Czy są pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania uchwały w sprawie zmiany własnej uchwały nr 115/16/2020 Rady Gminy Krasiczyn z dnia 11 sierpnia 2020 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Krasiczyn w 2020 roku.
Trzeba podpis to dzisiaj, to musi wójt
Proszę głosować.
Przez pierwszy to o.
Nie, no to tak. I straszne, że będziemy to.
No, się mówiła właśnie.
Na sali jest obecnych 14 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 14 radnych. Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmiany uchwały własnej nr 115/16/2020 Rady Gminy Krasiczyn z dnia 11 sierpnia 2020 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Krasiczyn w 2020 roku została przyjęta. Porządek obrad został wyczerpany. W związku z powyższym zamykam 17. sesję Rady Gminy Krasiczyn. Dziękuję bardzo.